W tej chwili w Polsce mamy kilkanaście preparatów do leczenia stwardnienia rozsianego. Rzeczywiście jest to bardzo duży wachlarz, możemy mówić swobodnie już o personalizacji leczenia. Oczywiście, że pojawiają się problemy. One wynikają z tego, że w dalszym ciągu istnieją kolejki, oczywiście nieraportowane. Pacjenci migrują po całym kraju, żeby jak najszybciej dostać się do programu lekowego i mieć zapewnione jak najlepsze leczenie, właśnie personalnie dobrane dla swojego przypadku. Niepokojącym sygnałem są obecnie mniejsze kontrakty podpisywane przez ośrodki niż na przykład w roku poprzednim. Mam nadzieję, że ta sytuacja do końca roku się zmieni i ulegnie poprawie. To, co nas cieszy, to na pewno rozwiązania, które usprawniają opiekę nad pacjentem. Na przykład na ostatniej liście refundacyjnej, która zostanie obwieszczona, ale już informacja się pojawiła na stronach Ministerstwa Zdrowia. Dwa nowe leki, w tym jeden lek w innej formie podania w stosunku do leku, który już był stosowany z ogromną skutecznością przez kilka ostatnich lat. To chodzi o okrelizumab. I to, co tu jest istotne, ta inna forma podania, podskórna versus wlew dożylny, przede wszystkim oszczędza czas pacjenta. On może szybciej wrócić do swoich obowiązków zawodowych i rodzinnych, społecznych, ale również w znakomity sposób oszczędza właśnie ten czas personelu lekarskiego i pielęgniarskiego. To jest ponad 50% czasu zaoszczędzonego u lekarzy i ponad 60% u pielęgniarek. Zajęcie stanowiska 90% krótsze. To jest ogromna oszczędność i to jest też rodzaj wyjścia systemowego, jak usprawnić opiekę nad pacjentami.